Cześć, tutaj Taoczin i witam was w takim filmie informacyjnym odnośnie World of Warcraft, tak, w którym chciałem wam powiedzieć, że będę grał. A tak, będę grał, ale nie tak po prostu grał i coś, nie tak po prostu grał i nagrywał, że coś, tylko ja chcę to zrobić tak trochę inaczej. W każdym razie o co chodzi? Będą dwa tryby nagrywania, tak to nazwę. Jeden to będzie tryb, w którym będę po prostu instancje robił i będę się też starał coś tam o nich opowiedzieć, jakoś coś sensownego, żeby to było. Jak będę wiedział, postaram się jakoś przygotować do tego, jakoś fajnie wam przedstawić, opowiedzieć o tej instancji. Ale to będzie ten mniej ciekawy tryb, no bo to w sumie wszędzie można znaleźć. Ale co drugie? Drugie to mam zamiar wystartować nową postacią. I nie, że tam będę po prostu expił i to wam pokazywał, nie. Chodzi o to, że będę w niektórych lokacjach pokazywał wam to przy okazji robienia questów, będę opowiadał historię z WoWa, tak. A o co dokładnie chodzi? No to jest związane z lorem WoWa i przykładowo, żeby wam to zobrazować, pierwszy odcinek zacznę sobie nową postać, będzie to troll. A dlaczego akurat troll? Bo w przypadku trolla tam jest jeden taki moment w ich początkowych misjach, gdzie jest nawiązanie do nagów, albo nie nawiązanie, albo właściwie tam się dużo dość z tym robi. I przy okazji tego mógłbym wam opowiedzieć historię powstania nagów, a dokładnie historię, dlaczego tamten jeden, ta lady jakaś tam, która będzie w tym na początku tej wyspy trolli, się tam znajduje, co się tam stało, kiedy się stało i coś ciekawego związanego z tym mogę wam opowiedzieć. I to nie będzie tak, że będę napieprzał i questował i robił questy i po prostu macie to oglądać, nie? Właśnie chodzi o to, że głównie będzie to się opierało na tej historii i będę nagrywał tylko wtedy, jak będę miał jakąś ciekawą historię dla was. A tych historii już mi się parę zebrało w ostatnim czasie, więc wydaje mi się, że to może być dość ciekawe. Dlatego sobie zacznę ładnie trollem i tam mam jedną ciekawą historię dla was, która będzie się odnosiła później do następnej, co też może jakoś dalej wpływać na kolejne odcinki, że dalej możemy pociągnąć, że o tu pamiętacie, w tym odcinku działo się, opowiadałem o tym i ten. Dodatkowo w każdej nazwie będzie ładnie opisane, do czego to dotyczy ten odcinek. Przynajmniej będę próbował, bo niektóre historie będą tak rozbudowane, że nie da się określić tego w paru słowach i wprowadzić w nazwę, nie? Dlatego Chciałem wiedzieć, jak wy się rozpatrujecie ten pomysł. To po pierwsze, po drugie, jeżeli chodzi o instancje, to zawsze mogę chodzić z jakimiś widzami, jeżeli ktoś aktualnie gra World of Warcraft, albo ma zamiar wrócić, albo chciałby sobie skwestować nową, zlevelować nową postać. Jak ktoś chce sobie kupić na przykład prepaida, to na dole w opisie macie link do całkiem niezłego sklepu, gdzie to jest oczywiście tańsze niż na Blizzardzie, gdzie tam trzeba kupować przez euro i trochę jest kombinowanie, tam macie za złotówki. Polecam, zapraszam, tam na dole macie link, to. I jak będzie ktoś chciał chodzić ze mną na jakieś instancje, no to może ten, to ja będę informował na bieżąco, jaki macie level na fanpage'u, którego link też macie w opisie. Będę wam dawał info mniej więcej, na którym levelu jestem, żeby ktoś tam, jak ktoś coś chce sobie levelować postać mniej więcej ze mną, żeby wiedział. I mam zamiar to rozpocząć na dniach. Jeszcze za ile to się okaże, ale jakoś na dniach, może dzisiaj mnie ruszy, może jutro, może pojutrze, jak coś takiego. I w każdym razie chciałbym wiedzieć, jak wy się rozpatrujecie na ten pomysł z tymi opowieściami, bo to głównie na tym ma się opierać. Dodatkowo chciałem jeszcze powiedzieć, że te opowieści będą opierały się na mojej wiedzy, która niekoniecznie musi zawsze być stuprocentowo trafna, więc, czy pewna, czy coś takiego, więc jak popełnię jakiś błąd, to jestem otwarty na wasze poprawianie, czyli piszcie w komentarzach, jakbym mówił coś źle, tak wprost. Nie wahajcie się, ale nie jakoś krytykujcie, bo każdy ma prawo się pomylić, ja nie wszystko mogłem dokładnie zrozumieć swego czasu. I do tego jeszcze chciałem powiedzieć, że niektórych nazw będę używał po angielsku, bo nie chcę spolszczać nazw własnych, że tak to nazwę, chyba że ktoś wie, że to się nazywa po polsku, tak to też w komentarzu zawsze może napisać. I to tyle. I ja zapraszam do komentowania, żebyście to ocenili i chciałbym, żeby jak najwięcej ludzi to zobaczyło i oceniło i powiedziało, jak się zapatruje na ten pomysł. Tyle z mojej strony, na razie, cześć.